Dzień dobry, witamy Państwa na kolejnym nagraniu. Naszym gościem jest Maciek Drzewucki. Dzień dobry, Maćku.
Cześć, Andrzej.
Porozmawiamy trochę o gospodarce światowej, nie o polskiej, tylko o światowej. I wiemy, że sytuacja jest trudna, sytuacja jest skomplikowana, ale pytanie wobec tego takie pierwsze, jakie sygnały wskazują o tym, że zbliżamy się do recesji albo że jesteśmy w tej recesji z perspektywy całego świata?
Gospodarka globalna dotknięta została przez rosyjską inwazję na Ukrainę poprzez wzrost cen nośników energii, wzrost cen surowców rolnych oraz intensyfikację zaburzeń w łańcuchach dostaw. Nałożyło się na to ograniczenie popytu i produkcji w Chinach w efekcie walki z epidemią COVID. Dodatkowo największe banki centralne stały się zdecydowanie bardziej jastrzębie, stały się bardziej zdecydowane w walce z inflacją i podnoszą wyraźnie stopy procentowe. W rezultacie w drugim kwartale bieżącego roku światowy PKB znalazł się w stagnacji. Bieżące badania koniunktury wskazują na utrzymujące się problemy z popytem. Przedsiębiorstwa ankietowane zgłaszają spadki popytu, a winą za to obarczane są silne wzrosty cen oraz wzrost niepewności wynikający z wojny w Ukrainie. To może skutkować ograniczeniem inwestycji firm. Jednocześnie konsumenci stają się coraz bardziej pesymistyczni, kiedy inflacja zjada ich siłę nabywczą ich realnych dochodów, co w przyszłości, co powinno przełożyć się na spadki dynamiki konsumpcji. W związku z tymi oczekiwanymi zjawiskami powszechne są rewizje w dół prognoz, czy to przez instytucje międzynarodowe, czy to przez banki inwestycyjne, ale one wskazują na silne ograniczenie dynamiki wzrostu światowego PKB, ale nie na recesję. Spadki PKB mogą pojawić się w niektórych krajach, czy nawet regionach świata, a najbardziej narażone na to jest Europa. Recesja jest scenariuszem ryzyka w sytuacji, gdy zintensyfikują się te bieżące problemy, o których wspomniałem. Można też znaleźć czynniki, które mogą wspierać wzrost, ograniczają ryzyko recesji globalnej. To zanikanie zaburzeń w łańcuchach dostaw, które zostały wywołane przez epidemię COVID. A druga kwestia to wsparcie fiskalne. Takiego można spodziewać się w Chinach, które borykają się z obniżeniem wzrostu w związku z restrykcyjnym podejściem do walki z epidemią.
oraz z problemami w sektorze nieruchomości. Także w Europie można spodziewać się istotnego wsparcia fiskalnego w ramach działań łagodzących skutki wysokiej inflacji przede wszystkim dla gospodarstw domowych.
Jeżeli będzie kontynuowana ta poprawa w łańcuchach dostaw, czy w polityce chińskiej, czy tutaj w ujęciu tego wsparcia europejskiego, no to będzie szansa na uniknięcie recesji, czy ta recesja będzie po prostu łagodniejsza?
Jest szansa na uniknięcie recesji globalnej. W recesji może znaleźć się przede wszystkim Europa, ale wydaje się, że znaczna część świata recesji uniknie i globalnie do recesji nie doświadczymy.
Dziękuję, Maćku. A pytanie wobec tego tak trochę techniczne, takie związane z twoją też bieżącą pracą. Jakie wskaźniki warto śledzić, żeby spróbować przewidzieć, że ta sytuacja się poprawia? Wskaźniki jakieś takie wyprzedzające, które nie odnoszą się do czasu przeszłego, tylko trochę próbują przewidywać to, co będzie w przyszłości.
Najpilniej obserwowane są kompleksowe badania koniunktury, takie jak PMI, które obejmują różne sektory gospodarek i pokrywają właściwie wszystkie najistotniejsze gospodarki na świecie. One zawierają oceny popytu bieżącego i przyszłego i mogą stanowić właśnie takie wskaźniki wyprzedzające. Obecnie pilnie obserwowane są na pewno też ceny nośników energii, gdyż ich zmiany mogą odzwierciedlać zmiany w dostępności surowców, a to przekładałoby się na perspektywy krajów czy regionów doświadczających w największym stopniu kryzysu energetycznego. Obecnie istotne są też średnio i długoterminowe prognozy meteo, ponieważ temperatury zimą będą wskazywały na poziom zapotrzebowania na energię cieplną.
Czyli tak trochę odrywamy się od tego rynku takiego czysto ekonomicznego, czy w ogóle kapitałowego, a zaczynamy śledzić pogodę i ona ma duże znaczenie w tej chwili.
Nie odrywamy się, ale bierzemy to też pod uwagę.
Mhm. A jakbyś tylko mógł jeszcze dopowiedzieć, bo wspomniałeś o wskaźniku PMI, ten wskaźnik dotyczy popytu, ale w jakim kontekście?
On zawiera w sobie wskaźniki, pytania do firm o poziom popytu bieżącego i poziom popytu oczekiwanego w ciągu najbliższych kilkunastu miesięcy. I te odpowiedzi firm budowane są wskaźniki, czy to krajowe, czy to globalne i mówią nam z pewnym wyprzedzeniem o tym, czego możemy się spodziewać w gospodarce.
Czyli to takie próba przewidywania przez firmy, jakie mają plany w przyszłości i to nam trochę może podpowiedzieć, jaka będzie kondycja gospodarki.
Może nam podpowiedzieć, tak.
Ale nie jest to oczywiście jedyny i decydujący wskaźnik.
Dziękuję za tutaj wyjaśnienie tej sprawy. Pytanie mam trochę w nawiązaniu do tego, o czym wspomniałeś, tego śledzenia i pogody, i cen energii. Jakbyś mógł trochę wyjaśnić naszym widzom, na czym polega ten wpływ tego kryzysu energetycznego na gospodarkę, bo to chyba nie tylko to, że mamy droższy prąd w domach, ale to chyba jest większy wpływ.
Oczywiście wybuch wojny w Ukrainie oraz sankcje nałożone na Rosję diametralnie zmieniły perspektywy rynku surowców energetycznych i rynku energii elektrycznej. Jeszcze przed rozpoczęciem wojny Rosja stopniowo zmniejszała dostawy gazu do Europy, a odłączenie gazociągu Nord Stream 1 i zbliżający się sezon grzewczy w Europie znacząco zwiększyły obawy o dostępność surowca. Nie ma praktycznie możliwości szybko zastąpienia rosyjskiego gazu w Europie dostawami z innych źródeł, między innymi ze względu na ograniczenia w infrastrukturze przesyłowej. I te obawy łącznie wywindowały ceny gazu w trzecim kwartale do rekordowych poziomów. To one są kilkakrotnie wyższe niż były w poprzednich latach i już powodowały tymczasowe przestoje w niektórych firmach branż chemicznych, także w Polsce. Rośnie prawdopodobieństwo całkowitego odcięcia dostaw rosyjskiego gazu i należy liczyć się ze scenariuszem reglamentacji surowca. Wydaje się, że w pierwszej kolejności zaspokojone będą potrzeby gospodarstw domowych. No, można zakładać, że dostawy gazu do mieszkań będą podtrzymywane. Natomiast reglamentacja skupiłaby się na przedsiębiorstwach i to pewnie najbardziej na tych, które najwięcej tego gazu konsumują. I tutaj należy się liczyć z istotnymi przestojami produkcyjnymi w firmach branży głównie chemicznej, być może też innych, a to wpłynęłoby bezpośrednio, wpłynęłoby na poziom aktywności przemysłu w Europie i także w Polsce.
A to tak dopytam, ten kryzys energetyczny dotyczy tylko Europy, czy no Polski, też jesteśmy w Europie, czy dotyczy też innych kontynentów, innych obszarów gospodarczych?
Ceny nośników energii wzrosły na całym świecie, ale w Europie zdecydowanie najbardziej.
Ceny gazu w Europie są kilkakrotnie wyższe na przykład niż w Stanach Zjednoczonych, które są samowystarczalne, jeżeli chodzi o zużycie nośników energii. Mają nawet pewne nadwyżki, ale właśnie te braki w infrastrukturze przesyłowej, czy to w infrastrukturze skraplania gazu, powodują, że trudno, jest to towar, jest to surowiec trudny do transportu między kontynentami.
Dziękuję. Zadam jeszcze ostatnie pytanie, takie przewrotne, bo z reguły wszystkich interesuje, jak gospodarka wpływa na rynek kapitałowy, jak gospodarka wpłynie na wzrost lub spadek wartości akcji. A ja zapytam, jak aktualnie rynek kapitałowy wpływa na gospodarkę, jak to, co się dzieje na rynku akcyjnym, obligacyjnym czy walutowym, wpływa realnie na to, co się dzieje w gospodarce.
Obserwowane tendencje na rynku kapitałowym z jednej strony odzwierciedlają to, co dzieje się w sferze realnej gospodarki, z drugiej strony mają pewien wpływ na aktywność gospodarki w przyszłych okresach. Obecnie ten wpływ oceniłbym raczej jako negatywny. Spadki cen aktywów finansowych gromadzonych przez gospodarstwa domowe, czyli akcji i obligacji, poprzez efekt bogactwa mogą wpłynąć na zmniejszenie skłonności gospodarstw do konsumpcji. Mogą chcieć większą część swoich dochodów zaoszczędzić. Spadki kursu złotego przekładają się na wzrost inflacji, a to z kolei obniża realną siłę nabywczą dochodów tychże gospodarstw domowych, ale także zwiększa wartość walutowego zadłużenia gospodarstw domowych, przedsiębiorstw czy rządu. Z kolei ta wyższa inflacja skłania bank centralny do podnoszenia stóp procentowych, a to zmniejsza popyt podmiotów na kredyt.
Dziękuję. Czyli podsumowując, tych czynników, które aktualnie wpływają negatywnie na gospodarkę i na jej perspektywy jest sporo, ale powiedz, Maćku, czy w horyzoncie kilkunastu miesięcy w przód, czy jesteśmy w stanie dostrzec, że sytuacja będzie się poprawiała, czy to jeszcze dłuższy okres jest nam potrzebny tego horyzontu?
Wydaje się, że scenariuszem bazowym dla gospodarki globalnej jest spowolnienie wzrostu istotne w początku przyszłego roku szczególnie, ale nie recesja. Natomiast są duże ryzyka, chociażby wynikające z wojny w Ukrainie i sytuacji na przykład w strefie euro, które mogą spowodować, że gospodarka globalna w początku przyszłego roku będzie bliska recesji, ale to jest tylko scenariusz ryzyka. Scenariuszem bazowym jest brak recesji w najbliższych kwartałach.
Dziękuję, Maćku, bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu i zapraszam do pozostałych nagrań TFI PZU.